Witam serdecznie na kanale IWI Tarot. Osoby spod znaku wodnika. Witajcie kochani, i się kłania. Cześć. To czytanko jest dla Was na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pamiętajcie, że te czytania są ogólne, nie będą do każdego przemawiały, czyli rezonowały. Jeżeli jesteś ciekaw własnej historii, zapraszam Cię do mnie na e-mail, który jest pod filmem. I przy tej okazji chciałabym jeszcze podziękować Wam za to, że jesteście, że dzięki, dzięki Wam mogę y, realizować siebie tutaj na swoim kanale IWI Tarot. Y, dziękuję za wytrwałość, za y, cierpliwość, bo różne historie się tutaj działy, więc naprawdę ślicznie dziękuję, że jesteście ze mną, że, że wspieracie mnie w różny sposób. <laughs> Przy tej okazji bardzo proszę osoby, które jeszcze tego nie zrobiły, o subskrypcję kanału. Dzięki temu będziecie wiedzieć, co nowego u mnie się dzieje. No dobrze, zaczynamy od afirmacji dla Was, wodniki. Zobaczymy, co tutaj, jaka afirmacja przyjdzie do Was na czas ym, marca. I co? I wyskoczyła. Mamy: bądź wdzięczny za to, co masz. Wdzięczne serce wzbudza więcej radości, miłości i powodzenia. Błogosławieństwo. Taka afirmacja do Ciebie przychodzi, wodniku. No dobrze. Myślę, że nie muszę tłumaczyć tej karty. Każdy z Was będzie wiedział, o czym tutaj jest mowa. Należy docenić to, co się ma. Osoby, sytuacje. No, to, co przynosi każdy dzień. Te, te małe rzeczy wiele wnoszą w nasze życie. Choćby, wiecie, kawka z rana. <laughs> Te złe przyzwyczajenia sama mam bez śniadanka. No ale takie życie, no. I dobra, zobaczymy, co tutaj tarot ma do powiedzenia dla Ciebie, wodniku. Um, karta przewodnia, sześć denarów. Sześć denarów, to ci tam tak... No zobacz, no chodzi o co? O tą równowagę między dawaniem i braniem. Ym, tu jest, widzimy mężczyznę, myślę, że ojca, który uczy dziecko łowić ryby.
Nie. Inaczej. Myślałam, że to dziecko, a to <laughs> po prostu chodzi o to, że łowi ktoś ryby i potem te ryby sprzedaje, czyli jest ta równowaga. Równowaga. Więc tutaj może chodzić o relacje, o pracę. Sam będziesz wiedział dokładnie. Potem jeszcze dopowiemy, do czego powinieneś dążyć. Trzy miecze. Nie wiem, czy wodnik był skrzywdzony, coś nie szło wodnikom, ale do czego powinieneś dążyć, byś odpuścił sytuacje, które cię raniły do tej pory. Może osoby, może by zostałeś zdradzony, oszukany, więc warto by mm, przestać o tym myśleć, kierować się tymi negatywnymi odczuciami. To tak czuję, że ty się boisz zaczynać coś od nowa, ponieważ będziesz się obawiał, że znowu historia się może powtórzyć. Tutaj tarot mówi odpuść, odpuść, by pójść naprzód. Czego się wystrzegać? Czego się wystrzegać? Rycerz kielichów, jakichś nowych propozycji. Nowych propozycji, nie wiem czego dotyczących. Być może jeszcze nie jesteś gotów na te propozycje. Myślę, że tutaj skończyłyby się fiaskiem, że tak powiem. Także tutaj jeszcze trzeba coś odpuścić, poczekać, przeczekać. Co jest nieuniknionego w tym miesiącu? Trójka kielichów. Jeszcze będziesz miał się z czego śmiać. Jeszcze przyjdzie taka chwila, gdzie, gdzie poczujesz, że życie jest piękne. Jakiś powód do radości. Być może zostaniesz zaproszony gdzieś, może ty będziesz zapraszał, może będziesz oblewał awans, a może z kumpelami gdzieś pojedziesz, więc coś fajnego, wesołego przychodzi. Mhm. No dobra, zobaczmy teraz, dopowiadając te karty, o co chodzi dokładnie. Karta przewodnia. No i zobacz, tutaj Nie jesteś gotów na zmiany? Mamy tutaj cesarzową. Może masz swoją firmę, może jesteś żoną, matką, może jesteś... E, hmm, albo masz swoją firmę, to nie wiem, powiedziałam to. W każdym razie chodzi o to, że czujesz, że byłaś oszukiwana na wiele sposobów. Nie wiesz, co z tym zrobić. Ym, będziesz dążyć do tego, by uzyskać równowagę wewnętrzną. Być może zmienisz pracę również, albo chcesz bynajmniej to zrobić. Może myślisz o innym związku. Jeśli co, do czego powinieneś dążyć, wodniku? Do tego, by odpuścić coś, co spowodowało zranienie serca. Spotykaj się, spotkaj się z kimś z przeszłości, to dla nich, to dla jednych. Odpuść te kłótnie, albo chodzi po prostu o relację, w której jesteś. Odpuść, odpuść coś, co nie służy. Odpuść te kłótnie, to, że no, z czymś się nie dogadywaliście. Być może ta druga strona chce przeprosić. Więc jeszcze mam wrażenie, że jesteś w stanie coś tutaj naprawić. Czego się wystrzegać? No właśnie tego, by nie przyjmować nowych propozycji, ponieważ jesteś w trakcie jakiejś przebudowy. No. Jeszcze nie zakańczaj tego, w czym jeszcze jesteś. Nie, od, nie odwracaj się, ponieważ tutaj jest jeszcze możliwość naprawy, rozmowy, współpracy. Zobaczcie. I co jest nieuniknionego? No, co jest nieuniknionego? O, wodnik będzie no, miał duży dylemat, czy zakończyć tą relację, czy pójść w nową. Czy mm, zwolnić się z tej pracy, czy zacząć coś zupełnie innego. Dlatego tu jest ta siódemka mm, kielichów, która mówi, nie jestem gotów na zmiany.
Coś tutaj jest jeszcze do naprawienia, do ogarnięcia. Jeszcze wszystko jakby może się yy, fajnie poukładać. No dobrze, zobaczymy tydzień po tygodniu u Was. Tydzień po tygodniu. Pierwszy tydzień, drugi tydzień, trzeci tydzień, czwarty tydzień. Hmm. No w pierwszym tygodniu mamy tutaj umiarkowanie, czyli taka równowaga między dawaniem i braniem, równowaga jakby w tym, w sytuacji, w jakiej jesteś. Może chodzi o równowagę wewnętrzną, może o równowagę w związku, w pracy. No, tutaj jest... No proszę. Coś chce zaburzyć tą twoją równowagę. Przychodzi jakaś propozycja, nowa propozycja. Mamy asa buław, który mówi o nowym, nowej relacji, nowej pracy, ale to jakby stoi w miejscu. Zastanawiasz się, co z tą sytuacją zrobi, zrobić. Ten tydzień właściwie już minął. Jestem ciekawa, czy rzeczywiście tak się wydarzyło. Kolejny tydzień to pustelnik. Wodnik czuje się osamotniony. Wodnik ma jakby, no nie wiem, czy się dokształcasz, czy chodzisz do terapeuty. W każdym razie przede wszystkim to osamotnienie. Siódemka mieczy. I znowu wodnik sto, no, stoi przed wyborem. Czy być wciąż w tym osamotnieniu, nudzić się jakby w związku, w pracy, nie wiem, nic się nie dzieje, czy coś zadziałać po cichu, po kryjomu. Więc ten drugi tydzień tak będzie wyglądał. Jakbyś miał ostry, duży orzech do zgryzienia. Kolejny tydzień Królowa Kielichów mówi o, o osobie, która tak naprawdę jest, no, widzę tutaj kogoś zamyślonego, kogoś, kto kieruje się mocno swoją intuicją.
Nie wiem, czy jesteś, masz swoją firmę, czy nad tym tak dumasz, czy może dumasz nad swoim związkiem, a może jesteś mężczyzną, który ma taką osobę, partnerkę, która zamyka się w sobie, która jest ciągle zamyślona, osamotniona. Może ty czujesz się osamotniony w tym związku, ponieważ ta partnerka no, jest w swoim świecie jakby. Mhm, zmęczenie. Myślisz nad czymś nowym. Po części dzielisz się informacjami, swoimi zamierzeniami, ale coś zostawiasz dla siebie. Chcesz rozpocząć coś nowego w tym trzecim tygodniu. Głupiec mówi o nowej, o nowym. Pójście w nową relację, pójście w nową pracę, w być może przeprowadzkę, takie, ale to są sytuacje, gdzie no, nie są przemyślane. Głupiec kieruje się głównie intuicją, takim, no, będzie co będzie, tak? Dzisiaj mam na to ochotę, to realizuję na takiej zasadzie. W czwartym tygodniu siódemka buław będziesz bronił swojego zdania, siebie. Będziesz, no nie dasz sobie coś wmówić. Jeżeli jesteś w związku, może ktoś wtrąca się w twój związek. Jeżeli chodzi o firmę, ktoś stara się wpłynąć na twoje decyzje. Ty sobie nie dajesz, tak? Mhm. Znowu mamy tutaj równowagę. Równowagę. Czyli takie dogadanie się. Mamy kobietę i mężczyznę. Być może chodzi rzeczywiście o firmę. Yy. I, i to na razie, tak jakbym widziała jakieś rozmowy. Na razie one nie są jakby ukończone. One będą trwały pewnie do kwietnia. Proszę, czy to przez internet, czy w jakiś inny sposób. No dobrze, a jaka jest rada od tarota? Również może chodzić tutaj o związek. Mhm. Będziecie chcieli y, uzyskać równowagę, y, dogadacie się, jakieś, y, może razem będziecie gdzieś chcieli wyjechać. A jaka jest rada?
Umiarkowanie. Umiarkowanie. Czyli co? Osiągnijcie tą równowagę swoją wewnętrzną. Ten miesiąc mam wrażenie, że głównie o to chodzi u Ciebie, wodniku. Pragniesz zmian, pragniesz, by coś zmieniło się na lepsze w Twoim życiu, ale póki co musisz uzyskać równowagę wewnętrzną, by po prostu na spokojnie, w zgodzie z sobą dokonywać tych wyborów. Zobaczymy, co aniołki powiedzą dla Was. Może masz jakieś pytanko do nich, więc zapraszam. No, zobaczmy. Tak. Przemyśl to. No właśnie, ten czas na przemyślenia. Któryś z elementów Twojego planu powinien być poddany ponownemu rozważeniu. Poświęć nieco więcej czasu na przeanalizowanie swojego projektu lub złożonej Ci propozycji. Podziel się swoimi planami z zaufanym przyjacielem lub doradcą, dzięki czemu będziesz mógł uzyskać obiektywną odpowiedź zwrotną. Poproś również swoje anioły o przewodnictwo. Karta ta może oznaczać również, że obecnie nie jest właściwy moment do dokonania, na dokonanie zmiany w życiu, jaką obecnie rozważasz. Przyjdzie na to lepszy czas lub też dojdziesz w przyszłości do wniosku, że pragniesz dokonać transformacji innego typu. No proszę, to jest właśnie ten czas na przemyślenia, na uzyskanie równowagi. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że pomogłam w jakiś sposób. Trzymajcie się, oczywiście bardzo proszę o subskrypcję i do następnego razu. Pa!